Jestem Bogusiasty. Postaram się wam jak najszybciej pokazać, jak wykonać zadanie, żeby oczywiście legendarne, przesłuchaj przeciwników. Trzeba aż 5, żeby otrzymać pierwszą nagrodę, potem będzie 10 i tak dalej. Przesłuchaj, czyli oczywiście chodzi o to, żeby ich przeszukać, czyli jak to rozumiem, po prostu trzeba powalić jakiegoś przeciwnika, w tym celu musicie zagrać taki tryb, w którym nie giną od razu, czyli na przykład pary, albo oddziały, albo po prostu arenę. No i musicie, jak powalicie, to nie możecie dobijać, tylko po prostu podejść i przytrzymać kwadrat, jeżeli gracie na konsoli, a jeżeli na komputerach, to nie wiem co, ponieważ nie grałem nigdy. Dlatego teraz wam jak najszybciej postaram się to pokazać. Nie zbieram materiałów, tylko szybko jakiegoś zabić i o. Dokładnie teraz mam go powalonego, wystarczy, że podejdę i przeszukam i zadanie wykonane. Znaczy 1/5. Po przeszukaniu o, sam się dobił. Dobra. No i w tym momencie można drugiego nawet przeszukać. To by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć.